Cieszę się, że Pani Małgorzata zdecydowała się na zakup naszych zaawansowanych systemów rolnictwa precyzyjnego. Dzięki temu jej gospodarstwo zyska nowy poziom efektywności i precyzji. W ramach tego zakupu otrzymała odbiornik Starfire 6000 z sygnałem RTK, co gwarantuje najwyższą dokładność naprowadzania, niezależnie od warunków. Monitor GreenStar 4240 pozwoli Pani Małgorzacie na pełną kontrolę nad wszystkimi operacjami na polu, a system kontroli sekcji do opryskiwacza zapewni oszczędność środków ochrony roślin, eliminując nakładanie się pasów roboczych. Elektryczna kierownica ATU 300 zapewni Pani Małgorzacie wygodę i precyzję prowadzenia maszyn, a system Isobus ułatwi komunikację między urządzeniami. Dzięki urządzeniu JD Link będzie mogła zdalnie monitorować pracę maszyn i lepiej zarządzać gospodarstwem. W ramach realizacji programu Rolnictwo 4.0 zakupiony został również siewnik rzędowy Monosem.
Dzięki wsparciu specjalisty do spraw rolnictwa precyzyjnego określiłam moje potrzeby inwestycyjne w zaawansowane systemy rolnictwa precyzyjnego. Zrealizowanie takiej inwestycji nie byłoby możliwe bez wsparcia ze strony firmy Wanicki i kompleksowej obsługi dotyczącej wniosków unijnych. Cały proces naboru i dofinansowania przeszedł bardzo sprawnie. Na moim gospodarstwie zdecydowanie stawiam na rozwój i technologię.
Oferujemy pomoc w przygotowaniu wniosków w zakresie pozyskiwania dofinansowań na zakup maszyn rolniczych. Piszemy wnioski, biznesplany, jak i pozostałe załączniki. Pomoc ta obejmuje doradztwo w zakresie skorzystania z danego programu, przeliczenie i przeanalizowanie możliwości uzyskania ilości punktów wymaganych do rankingu, przedstawienie zobowiązań wynikających z założeń danego programu, dobór odpowiednich maszyn dostosowanych do wielkości i profilu produkcji i tym podobne. Oprócz opracowania wniosku oczywiście wykonywane są ewentualne poprawki, uzupełnienia, wyjaśnienia, uzasadnienie zakupu, następnie przygotowanie i rozliczenie wniosku. Usługa, którą oferujemy, jest bezpłatna, o ile zdecydujecie się Państwo na zakup maszyn w naszej firmie. W chwili obecnej i w najbliższym czasie można skorzystać z takich programów jak Premia dla młodych rolników, Rozwój małych gospodarstw, inwestycje przyczyniające się do ochrony środowiska i klimatu, inwestycje w gospodarstwach rolnych zwiększające konkurencyjność. W tym roku jest to tylko obszar B i C, Rolnictwo 4.0.